W przypływie takiej szalonej, zdesperowanej ambicji postanowił dokonać tego sam, żeby nie być gorszym. No skutek był taki, że właściwie zaginął. Oni stracili z nim kontakt. To nie były te czasy tak jak dzisiaj. Nie wiedzieli, co się z nim dzieje. No ale czekali, że być może zdarzy się jakiś cud. Książka Nanga Parbat 1985 jest kontynuacją serii In Memoriam. Seria ta poświęcona jest wyprawom, w których brał udział mój mąż Tadeusz Piotrowski. Dlatego jest to taki wybór, ponieważ tylko z tych wypraw mam zdjęcia. Nie mam zdjęć z innych wypraw, nie mam materiałów z innych wypraw. Dlatego ten zasób zbiorów ograniczony do tego, co posiadam w swoim archiwum, mogłam wykorzystać tylko w ten sposób. Chodzi mi w tych książkach przede wszystkim o zachowanie pamięci o tych, którzy odeszli i zostali w górach na zawsze, ale chciałabym też stworzyć taką pamiątkę, a może komplet pamiątek dla tych, którzy z gór wrócili, wspominają stare, piękne czasy i będą mogli to sobie przypominać bardziej skutecznie, oglądając kolejne zdjęcia. W książce tej jest bardzo wiele zdjęć, dlatego że udało mi się namówić do współpracy przy niej wielu współautorów. I to zarówno jeśli chodzi o tekst, jak i o zdjęcia. Namówiłam wszystkich uczestników, to znaczy starałam się namówić wszystkich uczestników wyprawy, żeby każdy napisał jakieś wspomnienie albo opisał wydarzenie, które było dla niego w czasie tej wyprawy najistotniejsze. I ci, którzy byli w stanie to zrobić, bo niektórych już nie ma, niektórzy są w stanie zdrowotnym takim, że nie są w stanie podjąć się tego dzieła, więc stanowi to pewien taki dokument i zapis tego, czego już nie ma. Na przykład zapis notatek Piotra Kalmusa, którego nie ma z nami, a którego notatki odnalazła i zachowała jego żona, córka przepisała i te ostatnie słowa Piotra są już na zawsze utrwalone w książce. Są też zdjęcia uczestników wyprawy i to nie tylko tych, do których mogłam dotrzeć, ale również szczęśliwie zdjęcia tych, których już z nami nie ma, ale ich fotki zachowały się w archiwach kolegów. I to było też cenne i to jest dla mnie też bardzo fajną rzeczą, że ja mogę rodzinom przekazać coś, co po nich zostało na zawsze.
Tadeusz był na dwóch wyprawach na Nanga Parbat. Pierwsza wyprawa w 82 została opisana w książce pod tymże właśnie tytułem Nanga Parbat 1982. Była to wyprawa zorganizowana przez Karla Marię Herrligkofera i Tadeusz, tak jak to miał w zwyczaju Herrligkoffer, został zaproszony na tę wyprawę z prawem doboru sobie partnera i wybrał Andrzeja Bielunia. Razem się wspinali. No, Andrzeja tam trapiły różne takie nieszczęśliwe przypadki i w efekcie końcowym w tych szczytowych partiach Tadeusz wspinał się głównie z Georgesem Ritterem. Nie udało mu się niestety zdobyć wierzchołka, wejść na szczyt, dlatego że na skutek niefortunnego zbiegu okoliczności młody Szwajcar Uli Biller, który chyba już miał zaczątki choroby wysokościowej, stracił orientację, wysforował się przed grupę wspinającą się. Właściwie nie, on się nie wysforował. On został z tyłu za grupą tą prowadzącą i kiedy się ocknął z takiej drzemki, zobaczył, że oni schodzą. I nie wiedział, że oni schodzą, nie zdobywszy wierzchołka, tylko schodzą, by ponowić atak. I przy pływie takiej szalonej, zdesperowanej ambicji postanowił dokonać tego sam, żeby nie być gorszym. No, skutek był taki, że właściwie zaginął. Oni stracili z nim kontakt. To nie były te czasy tak jak dzisiaj. Nie wiedzieli, co się z nim dzieje. No, ale czekali, że być może zdarzy się jakiś cud i Uli w pewnym momencie się pojawi. I tak się stało. Z chmur wyłonił się Uli, który był mocno podmrażany i zaczęła się teraz już walka o jego życie, żeby go sprowadzić na dół. Tym sposobem i Georges Ritter, i Tadeusz stracili szansę ponowienia ataku szczytowego. Musieli zejść do bazy i już skończył się permit czasowy. Ta książka nie została dokończona przez Tadeusza, bo to był Nanga Parbat 82, to był reprint książki, którą Tadeusz zaczął pisać. Ponieważ jej nie skończył, więc poprosiłam Georgesa Rittera, jego partnera z tej części wspinaczki, kiedy oni sprowadzali Ulego, żeby Georges dokończył to opowiadanie. No i to też było sporo wysiłku wymagało, ponieważ trzeba było przetłumaczyć książkę, ostatni rozdział i dopisać, czego tam jeszcze nie ma. Georges wywiązał się świetnie z tego zadania. Książka została dokończona i została wydana jako poprzednia. Natomiast ta Nanga Parbat 1985 to jest historia Wyprawy zorganizowanej przez Klub Krakowski. Kierownikiem był Paweł Mularz. I tak jak to w tych czasach było, do wyprawy, do składu zostali doproszeni goście zagraniczni, którzy byli donatorami dewiz na wyprawę. Był to Carlos Carsolio, Elsa Avila, również polski Amerykanin, że tak powiem, Sławek Łobodziński. W składzie był jeszcze Jurek Kukuczka i Andrzej Heinrich jako te takie najważniejsze główne filary. No i kilku tam jeszcze innych uczestników, którzy doszli: Michał Kochańczyk, Mirosław Gardzielewski, Andrzej Samolewicz, Adam Potoczek. Niestety w czasie tej wyprawy mieli bardzo niesprzyjające warunki atmosferyczne. Ciągle było załamanie pogody. Tadeusz często pisze, jak odmienna jest właśnie aura podczas tej wyprawy w odniesieniu do tamtej, którą pamiętał z 82 roku. No i w pewnym momencie, kiedy już ten zespół szturmowy był dosyć wysoko i nastąpiło, teraz to się nazywa okno pogodowe, wtedy to mówiło się, że wreszcie pojawiło się słońce i można się wspinać. Kiedy nastał czas, że wiadomo było, że nastąpi roszada, jedni wejdą, drudzy będą schodzić, to wszystko było zaplanowane. Ten drugi zespół szturmowy, któremu dowodził Tadeusz, wyszedł z bazy i niestety na trasie między pierwszym a drugim obozem Piotra Kalmusa porwała lawina. Porwała go tak nieszczęśliwie, że nie przeżył tego upadku z lawiną. Mówię to z wielkim żalem, ponieważ wcześniej więcej szczęścia miał Andrzej Samolewicz, który też spadł z lawiną 600 metrów i któremu właściwie nic się nie stało, pomijając niewielkie potłuczenia i złamane jedno czy dwa żebra, które się w trakcie wygoiły i on jeszcze był gotów wspinać się, mógł podjąć ryzyko takiego wysiłku górskiego. Natomiast Piotr nie przeżył, no i ten zespół musiał zająć się transportem ciała, co nie jest prostą sprawą w górach, i pochówkiem kolegi. Ponieważ czas się skończył, permit wygasł, oficer łącznikowy nie zgodził się, znaczy władze nie zgodziły się na przedłużenie tego czasu ataku, pozostawania w bazie, więc musieli się zwijać i tym sposobem po raz drugi Tadeusz stracił szansę wejścia na wierzchołek góry, na której właściwie wytyczył tę drogę tym południowo-wschodnim filarem właśnie na poprzedniej wyprawie. No ale koledzy skończyli, było to pierwsze polskie wejście na Nanga Parbat, a co ciekawe, z drugiej strony atakowały ją w tym samym czasie dziewczyny Wanda Rutkiewicz ze swoim zespołem i zrobiły one pierwsze polskie kobiece wejście na Nanga Parbat 2 dni później.
Seria In Memoriam składa się z czterech książek w tej chwili. Pierwszą była K2 1986, drugą była Lhotse 1974, trzecią Nanga Parbat 1982, czwartą Nanga Parbat 1985, a piątą będzie reprint książki W lodowym świecie trolli o norweskich wspinaczkach, które na owe czasy były wielkim sukcesem, wielkim osiągnięciem sportowym. I jako ciekawostkę mogę zdradzić, że w tej książce będzie też bardzo bogata część zdjęciowa, albumowa, ponieważ wtedy, kiedy Tadeusz wydawał książkę, były limity przydziału papieru i cięło się zdjęcia. Natomiast ja mogę z archiwum, z przepastnych czeluści archiwów wydobyć pozostałe zdjęcia, a ponadto jeszcze uzupełnić ją dopiskiem historii, która jest, myślę, że warta odnotowania, ponieważ jest to opowieść o tym, że w Åndalsnes powstało ogromne, wspaniałe, nowoczesne muzeum górskie ze zbiorów między innymi państwa Henów, którzy gościli Polaków i którzy Polakom wysyłali zaproszenia, bo były to takie czasy, że bez zaproszenia za granicę się nie wyjechało. I z otwarcia tego muzeum mam zdjęcia, które otrzymałam od jego dyrektora i te zdjęcia również chcę dołożyć do tej książki.